Cześć, witajcie w kolejnym teście. Dziś testujemy wosk Super Shine brytyjskiej firmy Nielsen. Ostatnio testowaliśmy wosk Crystal Wax Effectal, który jest bardzo podobny do Nielsena Super Shine. Zobaczymy, jak Nielsen poradzi sobie z konkurencją z Polski. Uwaga! Każdy wosk jest testowany pod kątem długości ochrony, właściwości show and shine, łatwości aplikacji i efektu hydrofobowości. Przejdźmy zatem do opisu producenta i ceny produktu. Cena od siedemnastu złotych za sto dwadzieścia pięć mililitrów, a od stu osiemdziesięciu pięciu złotych za pięć litrów. Zaraz przejdziemy do opisu sklepowego, do opisu producenta tego produktu. Może nam sugerować, że nie jest to zwykły wosk Sealant, jest to A I O, które posiada delikatne środki ścierne. Ale osobiście nie zauważyłem takich właściwości tego produktu. A więc przechodzimy do opisu producenta, do opisu sklepowego. Super Shine wosk lekko ścierny. Jest to wysokiej jakości wosk z dodatkiem bardzo delikatnych cząsteczek ściernych o uniwersalnym zastosowaniu do każdego rodzaju lakieru i lakierowanych plastików. Mieszanka wosków karnauba i silikonu precyzyjnie odnawia lakier i wydobywa połysk. Bardzo łatwy w użyciu. Zastosowanie? Wstrząsnąć pojemnikiem przed użyciem, nanieść wosk kulistymi ruchami na oczyszczoną i suchą powierzchnię. Odczekać do wyschnięcia, następnie polerować czystą, miękką, niepylącą szmatką z mikrofibry. Znamy już opis i sposób użycia. Przejdźmy teraz do sprawdzenia zapachu i konsystencji produktu. Nielsen Super Shine posiadałem w zbiorniku pięciolitrowym, dlatego został przelany do tego mniejszego pojemniczka. Przejdźmy do sprawdzenia zapachu. Zapach taki sam jak Crystal Wax, czyli taki słodki wosk, chemiczny, specyficzny dla produktu. Konsystencja płynny, różowy wosk. A więc przejdźmy teraz do testu właściwego i nałożenia produktu. Pamiętajcie, że nasz element był uprzednio przygotowany do nałożenia wosku i jest wolny od jakichkolwiek zanieczyszczeń. Nie posiada na sobie również innych produktów, tym bardziej o charakterze konserwującym. Produkt nakładamy na aplikator i zaczynamy woskować. Zostawimy dokładnie na kilka, kilkanaście minut, tak aby pojawiła się mgiełka, która będzie świadczyć o wyschnięciu wosku i jego gotowości do starcia. A więc przechodzimy teraz do nałożenia wosku, czyli testu właściwego. Pokryjemy cały element, który jest przygotowany i odznaczony od reszty dachu niebieską taśmą. Nasz produkt wysechł, przechodzimy zatem do wypolerowania go ściereczką mikrofibrową.
A więc wytarliśmy już wosk, nie pozostawił on żadnych smug, jego starcie nie było dla nas jakimkolwiek problemem. Lakier jest bardzo błyszczący teraz, jest śliski, wprost taki zimny w dotyku, bardzo przyjemny i delikatnie zwiększona jest głębia koloru. Czas zatem na test hydrofobowości. Zobaczymy, jak nasza powierzchnia zakonserwowana wcześniej woskiem odpycha wodę. Tak jak widzieliśmy, nasz lakier po zakonserwowaniu woskiem przeszedł test hydrofobowości. Pięknie odpychał wodę z naszego dachu. Jest to również nasza pierwsza część testu, która dobiegła końca. Teraz czas na test długodystansowy, w którym sprawdzimy czas ochrony wosku. Nasze auto będzie myte tylko i wyłącznie chemią Neutral P H, która nie wpłynie na skrócenie ochrony naszego auta. Tymczasem dzięki za oglądanie. Jeżeli kanał Ci się podoba, zostaw łapę, suba, komentarz. Piona!